Wyobraź sobie parę, która mogłaby spokojnie grać główne role w brazylijskiej telenoweli. Nie mogą bez siebie żyć, nie mogą ze sobą żyć, ale zamiast pójść na terapię, wybierają opcję huśtawka emocjonalna non-stop. Kłócą się, rozstają, wracają, zdradzają emocjonalnie, wysyłają sobie pikantne zdjęcia, płaczą do poduszki i na końcu pytają internet, czy to jeszcze miłość? No więc porozmawiajmy o tym spokojnie. Spokojniej niż oni żyją. Historia wygląda tak. Na początku mamy 3-miesięczny związek. On młody, zakochuje się. Ona mówi wprost: nie kocham, nie jestem dojrzała do związku, nigdy w żadnym nie byłam. I go zostawia. Uczciwie, brutalnie, ale szczerze. To jest ten moment, kiedy normalny człowiek powinien zrobić klasyk. Cierpienie, lody, Netflix, remont psychiki i iść dalej. Mijają 3 lata. Przypadkowe spotkanie. Oboje wolni. Zaczyna iskrzyć. Postanawiają spróbować jeszcze raz. I tu się zaczyna prawdziwa jazda bez trzymanki. Są razem 1,5 roku. Dużo namiętności, dużo kocham, dużo jesteśmy sobie pisani, ale też masa kłótni, brak szacunku, przepychanki. Oni sami mówią, że są dla siebie stworzeni, tylko niedojrzali, żeby normalnie rozwiązywać konflikty. Czyli tłumacząc na ludzki, temperament jest, ale umiejętności zero. On naciska, zmień pracę, przestań się wykłócać, zmień się. Ona naciska, zacznij mnie szanować, przestań porównywać mnie do innych kobiet, przestań mnie obrażać. Czyli obie strony zamiast patrzeć na siebie, patrzą na to, co ma zmienić ta druga. Klasyczny związek. Jak ty wreszcie będziesz idealny, to ja będę szczęśliwa. Huśtawka emocji. Kłótnie, łzy, obietnice poprawy. Wielkie już nigdy tak nie będzie. On się stara, ona sfrustrowana. Nie potrafią się dogadać w sprawie zamieszkania. Ona ciśnie, mieszkajmy razem. On mówi, nie jestem gotowy, za dużo kłótni. Czyli oboje czują, że coś tu jest niestabilne, ale zamiast zwolnić, chcą to ustabilizować wspólną lodówką. Jakby nowe mieszkanie miało magicznie rozwiązać umiejętność rozmowy. W końcu rozstają się z jej inicjatywy. Drugi raz go porzuca. Ona nie czuje, że jemu naprawdę zależy. On to przyjmuje. Związek się kończy, przynajmniej oficjalnie. Po kilku miesiącach on poznaje inną kobietę, wchodzi w nową relację. I tu plot twist numer 1. Była i były cały czas mają kontakt. Ona nie może przeżyć, że on o nią nie walczył. On w tym czasie siedzi w nowym związku, ale przez rok ogląda jej relacje, śledzi konta, sprawdza co u niej. Ciało niby z nową, głowa dalej w starej historii.
Po roku odzywa się.
Nie jest szczęśliwy w tym nowym związku. Zaczynają znowu pisać. Wracają wspomnienia, emocje, flirt. Mamy romans. Głównie emocjonalny, bez seksu, ale z dużą dawką napięcia. Wysyłają sobie pikantne zdjęcia. On naciska na te zdjęcia. Ona w końcu pierwszy raz wysyła, bo kocha. Tu jest ważny moment. Ona mówi, że bardzo się zmieniła na plus. Nauczyła się gadać, ogarnia emocje, są w stanie się dogadać. I faktycznie, brzmi, jakby dojrzała. Problem w tym, że dojrzewa w relacji, która już na starcie jest zdradą wobec kogoś innego. On jest w związku, ale rozważa rozstanie. Ona chce czegoś więcej. On mówi stop, żadnych oczekiwań. Czyli klasyczne, daj mi całą siebie, ale nie pytaj, kim dla mnie jesteś.
Potem pierwsza poważna kłótnia.
On decyduje, że nie porzuci obecnej partnerki, bo ta tak wiele zrobiła. Zmieniła dla niego miejsce zamieszkania, pracę. Mówi wprost, nie jest szczęśliwy, ale zostaje, bo czuje dług wdzięczności. Dawnej miłości mówi, że kiedyś była najważniejsza na świecie, a teraz zawsze będzie ważna. Piękny tekst na mema, fatalny jako plan na życie. Ona to wszystko przeżywa, bo tak naprawdę nigdy go nie przestała kochać. W końcu odcina się, prosi, żeby już się z nią nie kontaktował, bo to ją niszczy. I na końcu pytanie, nie mogą bez siebie żyć, nie mogą ze sobą żyć. Jak to nazwać? Czy to jeszcze miłość? Dobra, to jedziemy. Po pierwsze, to, że nie możecie bez siebie żyć, nie znaczy automatycznie, że to jest wielka miłość. Często to znaczy wielkie uzależnienie emocjonalne. Jak od rollercoastera. Wiesz, że cię mdli, ale i tak wsiadasz, bo przez 3 minuty jest adrenalina.
To, co oni nazywają pierwszą gorącą miłością, jest mieszanką chemii, braku granic, niedojrzałości i nieumiejętności komunikacji.
Namiętność ogromna, umiejętność słuchania zero. Wzajemny szacunek bardzo wybiórczy. On ją porównuje do innych kobiet, obraża, ona się wykłóca, ciśnie, a potem mówią, jesteśmy dla siebie stworzeni. Bardziej brzmi jak jesteśmy stworzeni, żeby sobie wzajemnie naciskać wszystkie guziki. Kiedy w związku non-stop jest huśtawka, rozstania, powroty, łzy, dramaty, zazdrość, próby zmieniania drugiej osoby na siłę, to mózg się do tego przyzwyczaja. Uczy się, że to jest normalne.
I potem, kiedy jest spokojnie, to aż wydaje się nudne. Do tego dochodzi lęk przed samotnością. Ona porzuca go dwa razy, ale tak naprawdę nigdy go nie odcina emocjonalnie. On niby wchodzi w nowy związek, ale cały czas siedzi jednym okiem w socialach byłej. To jest jak trzymanie jednej ręki na starych drzwiach, a drugiej na nowych. Nigdzie nie wejdziesz w pełni.
On ma jeszcze dodatkowy temat. Poczucie winy i dług wdzięczności wobec obecnej partnerki. Ona dla niego zmieniła miejsce zamieszkania, pracę i on teraz czuje, że nie ma prawa odejść, nawet jeśli jest nieszczęśliwy. Szczerze mówiąc, to nie jest szacunek. To jest relacja oparta na winie i zobowiązaniu. A tamta, dawna, siedzi i czeka na niego emocjonalnie latami. On znów wraca, daje nadzieję, buduje napięcie, deklaruje, że zawsze będzie ważna, a potem stop, nie zostawi obecnej, bo tamta zasłużyła. Zauważ jedną rzecz. On cały czas jest rozdarty między tym, czego chce, a tym, co powinien. Ona cały czas jest rozdarta między tym, co czuje, a tym, co jest dla niej destrukcyjne. Oboje są w środku dramatu, który znają. I trochę wolą ten znany ból niż nieznaną ciszę po rozstaniu.
Czy to miłość? Jest tam jakiś komponent miłości, jasne. Nie ma co udawać, że nic nie czują. Ale to, co dominuje, to nie jest miłość, która buduje. To jest miłość, która ciągle rozdziera i nie daje żadnego realnego życia razem. Zdrowa miłość to nie jest nie mogę bez ciebie oddychać. Zdrowa miłość to jest mogę oddychać sam, ale chcę z tobą. Tutaj jest raczej dusimy się razem, ale osobno też. On popełnia kilka dużych błędów. Po pierwsze, wchodzi w nowy związek, zanim zamknie w sobie stary. Po drugie, wchodzi w romans emocjonalny, zamiast uczciwie przyznać się obecnej partnerce, że coś jest nie tak. Po trzecie, daje byłej nadzieję, buduje bliskość, a potem ucieka za tarczę, ale ona tyle dla mnie zrobiła.
Ona też popełnia swoje błędy. Zgadza się na kontakt w sytuacji, w której on jest zajęty. Wchodzi w emocjonalną zdradę z facetem, który już raz i drugi pokazał, że w decydującym momencie wybiera nie rozwiązywanie konfliktu, tylko ucieczkę. Zgadza się na wysyłanie pikantnych zdjęć, mimo że widzi, że on naciska i nie daje jej poczucia bezpieczeństwa. Psychologicznie mamy tu klasyczny trauma bonding. Więź na bazie silnych emocji, bólu, rozstań, powrotów. To daje poczucie, że nikt mnie tak nie rozumie jak on, ona, ale tak naprawdę to nikt cię tak nie rozhuśtał. To też jest historia o braku decyzji. Oni oboje jakby cały czas stoją w rozkroku. Nigdy do końca razem, nigdy do końca osobno. To jest mega wyczerpujące.
Jak to nazwać?
Można to nazwać trudną miłością, można toksyczną relacją, można uzależnieniem od siebie nawzajem. Dla mnie to jest bardziej uzależnienie niż dojrzała miłość. Bo dojrzała miłość zawiera w sobie trzy rzeczy: wolność, szacunek i odpowiedzialność. Tutaj wolność jest pozorna, szacunek jest wybiórczy, odpowiedzialność przerzucana i na obecne partnerki, i na byłe. Najbardziej problematyczne jest to, że oni cały czas zadają pytanie, czy to miłość, zamiast zadać dużo ważniejsze, czy to mnie niszczy, czy mnie buduje. Bo to, że coś jest miłością, nie znaczy automatycznie, że jest dla nas dobre. Możesz kochać kogoś i jednocześnie być z nim nieszczęśliwy. Możesz kogoś kochać i jednocześnie podjąć decyzję, nie chcę tak żyć, odchodzę. Jaki wniosek dla ciebie, który oglądasz? Jeżeli twoja relacja wygląda jak ta, ciągłe rozstania, powroty, ogromna namiętność, ale zero stabilności. Jeśli boisz się życia bez tej osoby, ale życie z nią też jest jednym wielkim bólem, to naprawdę nie musisz nazywać tego wielką miłością. Możesz to nazwać po prostu historią, która mnie nauczyła, czego już nie chcę. Piękne zdanie, nie możemy bez siebie żyć, brzmi romantycznie tylko w filmach. W realnym życiu oznacza często nie mamy poukładanych swoich emocji, granic ani odwagi, żeby zamknąć coś, co nas rozwala. Czy to jeszcze miłość? Jest tam jakiś kawałek miłości, ale w takiej ilości dramatu jest on bardziej jak przyprawa niż danie główne. A ty nie najesz się samą przyprawą. Prędzej rozwalisz sobie żołądek. Można powiedzieć, trochę brutalnie, ale uczciwie, to co oni mają, to nie jest miłość, za którą się walczy do końca. To jest miłość, którą trzeba w końcu odpuścić, żeby nie walczyć całe życie ze sobą. Bo czasem najbardziej dojrzały akt miłości to nie jest znowu do kogoś wrócić, tylko wreszcie przestać wracać.